Niech żyje wolność, wolność i swoboda. <laughs> Powinnam zacząć raczej od wolność kocham i rozumiem. Wolności oddać nie umiem. Wolność. Ale czy tak naprawdę ją rozumiem? Czy rozumiemy pojęcie wolności? A tak w ogóle to cześć, to znów ja, Laura i kolejny odcinek podcastu Emocjonalne Pierdololo. Dziś zastanowimy się, czym tak naprawdę jest wolność. Czy rzeczywiście jesteśmy wolni oraz jakie znaczenie ma wolność w naszym codziennym życiu. Zapraszam do wspólnej refleksji. Na początek warto zdefiniować, czym w ogóle jest wolność. Wiecie już może, że czasem lubię zaglądać do słowników i encyklopedii. Nie przerywajmy zatem tradycji, zajrzyjmy. W słowniku języka polskiego pod hasłem wolność kryje się po pierwsze niezależność jednego państwa od innych państw w sprawach wewnętrznych i stosunkach zewnętrznych. Po drugie, możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. Po trzecie, życie poza więzieniem, zamknięciem. No tu trudno się nie zgodzić. E, a ostatni, czwarty punkt mówi nam, że wolność to prawo obywateli wyznaczone przez dobro powszechne, interes narodowy i porządek prawny. Ten ostatni punkt przynosi ze sobą jednak pewną zadumę. Prawo obywateli. Tu uśmiechają się nam mordki, w głowach pojawiają się takie sformułowania jak prawo do wyrażania swoich poglądów, prawo do decydowania o sobie i tak dalej. Mały wolnościowy zgrzyt pojawia się, gdy dochodzimy do słów wyznaczone przez. Co prawda za tymi słowami od razu podążają dobro powszechne, interes narodowy i porządek prawny. Pytanie jednak brzmi, na jakiej podstawie wyznaczone są te prawa? Kto ustala, że coś jest powszechnym pożytkiem, czy też nie? Czy powinna decydować większość? Mniejszość wtedy o odmiennych poglądach może odczuwać pewien wolnościowy dyskomfort i mieć poczucie, że ktoś ich ogranicza.
A człowiek ma, według niektórych, naturalne prawo do wolności. Czy może jednak nie? Encyklopedia rozszerza bardziej zagadnienie wolności. Pokazuje, jak pewne myśli ścierały się w zależności od czasów, punktów widzenia i podejmowanych zagadnień. W najprostszym ujęciu wolność opisuje sytuację braku zewnętrznego przymusu. Niektórzy postulowali za takim podejściem w dziedzinie moralności, religii, obyczajów, ekonomii, polityki i tak dalej. Do pojęcia wolności można podchodzić na wiele sposobów. Pewnie dlatego nie udało się do tej pory uzyskać pełnej zgody, konsensusu w tej sprawie. Czym ta wolność jest? Starożytni sami zwrócili uwagę na to, że system noszący na sztandarach hasło wolność, demokracja, sam stwarza pewne formy zniewolenia. Czy jesteśmy zatem wolni? To pytanie prowadzi nas do złożonych rozważań na temat społeczeństwa, prawa, ekonomii, psychologii. Współczesne społeczeństwa demokratyczne dają nam wiele swobód, takich jak wolność słowa, wolność zgromadzeń czy prawo do prywatności. Jednak nasze wybory często są ograniczone przez czynniki zewnętrzne, takie jak między innymi normy społeczne, prawo, ekonomię. Niektórzy twierdzą, że żyjemy w złudzeniu wolności. Nawet jeśli mamy możliwość wyboru, to nasze decyzje są często kształtowane przez kulturę, media, reklamy, presję społeczną i inne wpływy, które kontrolują nasze myśli i działania, a są przynajmniej do pewnego stopnia czynnikami zewnętrznymi. Czy w takiej sytuacji możemy mówić o prawdziwej wolności? W kontekście codziennego życia wolność to umiejętność i możliwość podejmowania decyzji, które są zgodne z naszymi wartościami i pragnieniami. To także zdolność do wyrażania siebie, rozwijania swoich pasji i realizowania celów. Ważne jest, aby pamiętać, że nasza wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. Dlatego w relacjach z innymi musimy dążyć do równowagi i szacunku dla wolności innych osób. Wolność wiąże się również z odpowiedzialnością. Bycie wolnym oznacza, że musimy brać odpowiedzialność za nasze decyzje i działania. Wolność nie jest więc jedynie przywilejem, ale także pewnym zobowiązaniem do odpowiedzialnego postępowania.
Gdzie zatem ta pełna wolność? Jak wyobrazimy sobie takiego prawdziwie wolnego człowieka, bez jakichkolwiek ograniczeń? Mi na początek do głowy przychodzi osoba żyjąca poza społeczeństwem, z daleka od innych ludzi, którzy mogliby taką osobę ograniczać. Osoba ta pewnie by żyła na jakiejś bezludnej wyspie. No w zasadzie to wyspa byłaby ludna, taka jednoludna, bo jednak właśnie ten człowiek by tam był. No tak przynajmniej do pewnego czasu. Wiecie, dopóki nie zacząłby wąchać kwiatków od spodu. Mamy więc człowieka na jednoludnej wyspie, którego nikt poza nim nie może ograniczać. Jest wolny. Może sobie biegać na golasa po mieście, nie sprzątać w pokoju, jeść tylko słodycze, kląć pod nosem, a w zasadzie to nawet tym razem na głos. Nie płacić wyspiarskich podatków i w zasadzie leżeć do góry brzuchem większość dnia. Jest wolny. Jego nie może ograniczać nikt i nic. <laughs> Zaraz. I nic? No okej, jest jedno takie małe ograniczenie, ale takie małe, wiecie, bo nie może pływać w pewnym miejscu zbyt blisko rafy koralowej, bo tam rekiny składają jaja i raz już miał nieprzyjemną sytuację z nimi. Pani rekinowa chciała go przegonić i prawie odgryzła mu nogę. Ale tak to jest wolny. Może wszystko. <laughs> Wszystko, prawda? A może czasem chciałby z kimś pogadać i niekoniecznie sam ze sobą. Jego wyborem mogłaby być więc przyjemna konwersacja z kimś przy filiżance kawy. Ale tam nie ma nikogo innego. Jest sam. Pojawia się więc ograniczenie numer dwa. Czyżby jednoludna wyspa odbierała mu jednak nieco z, z jego wolności? Postanawia więc wybudować łódź. Załóżmy, że umie, zna się na tym. Łodzią może dopłynąć na kontynent i tam poznać kogoś i zaprosić na ową kawę. Ale tam musi się jednak ubrać. Kontynentaliści nie akceptują nagości w kawiarniach. Chęć do rozmowy i wypicia czarnego napoju w miłym towarzystwie odbiera mu jego golasową wolność.
Hmm. Może zatem poddać się pewnym zwyczajom panującym na lądzie wśród innych ludzi i w morzu wśród rekinów lub siedzieć samotnie na plaży na jednoosobowej wyspie. Oczywiście ta historia jest wydumana i bardzo taka zero-jedynkowa, ale uważam, że życie na tej planecie i jak widać z powyższych historii nie tylko wśród ludzi, niesie zawsze ze sobą pewne ograniczenia. Mogą one wynikać z kultury, przyjętych pewnych norm, różnych innych okoliczności, istniejących zasobów w danym miejscu, ale te ograniczenia są obecne. Nie uciekniemy przed nimi. W pewnych sferach możemy być wolni, ale w innych będziemy musieli podporządkować się do otaczającego nas środowiska. Według mnie nie istnieje pełna wolność. Ona faktycznie kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność, pewne prawa innych osób. Mamy wiele swobód, ale ta nasza wolność ma pewien kształt. Nie jest nieograniczona. A co wy myślicie o wolności? Czy czujecie się wolni? Jak wy byście zdefiniowali to pojęcie i czy się da? Dajcie znać. Możecie swoje myśli zawrzeć na Spotify w okienku pod spodem, na Instagramie czy w komentarzu na YouTubie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie odcinka. Do usłyszenia. Bye!